Hejka, z tej strony Radiusz, witam Was z Jasła, jest godzina dziewiąta czterdzieści, za dwadzieścia minut zaczynamy Brick It Back Fest. Tutaj o, tutaj w tle y, prowadzący całą imprezę. Y, ja już się skończyłem tutaj y, rozkładać, zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. Y, tu dołożyłem jeszcze kilka figurek, które nie zmieściły się w gablotkach. Y, tu jest, y, obstawiam hit y, tegorocznej imprezy, ale o tym osobny film kiedyś będzie. No i to Lego Miasto z pięćdziesiątego piątego, słuchajcie, no już jest z samochodami, z drzewami. Także jest co oglądać tutaj. O, są, sąsiedni wystawcy. <laughs> Ekstra makietkę przygotowali, lata osiemdziesiąte, dziewięćdziesiąte. Naprawdę warto zobaczyć. Zajrzyj, rozejrzyjcie się, co tutaj jest. Tutaj moje, że tak powiem, sympatyczne dla mnie stoisko. Stawiam klocki. Też troszeczkę figurek. No coś takiego trzeba mieć w dłoni. Jakby co było można. No słuchajcie, myślę, że za chwilę będzie się działo, za chwilę wejdzie publiczność, a ja wam więcej nie truję. Zapraszam do Jasła na Brick It Back Fest dziś i jutro. Hejka!